Cześć wszystkim, z tej strony FabCio. Dzisiaj zagramy sobie w Don't Starve'a. Zresztą będziemy to kontynuować, tą moją przygodę. Zobaczymy, co z tego będzie, bo nie idzie mi tam za dobrze. Ostatnio grałem sam. Niestety nie nagrałem tego. O, to był chyba mój pies. Nie wiem, czy to słyszeliście, czy nie. Dobra, zacznijmy sobie tutaj. O, strasznie słabo tutaj mi idzie. Zdobyłem właśnie trochę itemów na zimę, bo jak widać zbliża się ona, śniegu coraz więcej i tak dalej, ale to jest niestety jedyne, co udało mi się zdobyć. O, jakieś noty. Nic mi tutaj nie rośnie. Właściwie to nie wiem dlaczego. Jest tu trochę paliwa. Gotujemy sobie mięsko. O, proszę, śnieg. Szczerze tego się bałem, bo naprawdę nie wiem jak to podnieść. Przerzućmy ten plecak gdzieś tu. Może nie, gdzieś tu, o, żeby go mniej więcej widzieć. Trochę się obawiam, bo wydaje mi się, że tej zimy niestety nie przetrwam. Musiał w ogóle szczopować trochę. Nie. Zostało mi jedno mandraki, które będę ze sobą aktualnie nosił. O, subskrybujcie, komentujcie. O, <laughs> kolega tutaj wypisuje głupoty. Ale to się aktualnie nie przejmujcie. Nie wiem czemu, ale coś mi się spierdzieliło i nie mam mojego kolegi. No nic, niech ta noc już mija i będziemy mogli coś porobić. Dobrze by było porąbać trochę drzewa. Przynajmniej tak mi się wydaje. Co my tu mamy? Pułapki. Kupę. Tak, kupy mam trochę. No, już skubańce czekają, żeby się tylko do mnie dorwać.
A, jeszcze tu mam trochę kupy właściwie. O, tak, ona się nie stakuje. Ale tu mi wlazło. Idę zobaczyć, czy tędy nie przejdę. O, proszę, kolejna kupa. Trochę pajęczyny, drewno, łopata. Zrobimy sobie tak, tak, łopatę mam tu. Trochę kamyków, patyki. Wolę mieć to trochę poukładane. Powiedzmy, że jakieś młotki, nie młotki. <coughs> Kurczę, cały czas mi się myli. No ciężko będzie, ciężko. Nie wiem, jak to zrobić. Wiem, że podobno mam brody nie golić. Więc postaram się tego nie zrobić. O, jest dzień. Postarajmy się coś obczaić. Wydaje mi się, że porąba... A, tutaj moja ostatnia głupota, spaliłem las. Tak. Trzeba być idiotą, żeby to zrobić, czyli akurat trafiło na mnie. Coś tutaj... O, te pingwiny. Chop, chop, chop. No i właściwie nie wiem, czy się tutaj zajmować. Nie mam bladego pojęcia. Właściwie nie wiem, czy to nie będzie może nawet ostatni odcinek, przynajmniej na razie. Dopóki nie dowiem się troszeczkę więcej o tej grze. Oj, skończył mi się toporek. I zrobimy sobie kolejny i jedziemy dalej. Szyszki, nie szyszki, niech będzie, że to pozbieram. Zawsze to idzie ogień rozpalić. Kwiatuszki. Kwiatuszki. Miałem armię świnek i ona mi właśnie pomogła zabić <clears throat> kilka tych, nie wiem, co to było, jak oni się nazywają. O. Kilka no, jak to się... Bizonów, tak? To będą chyba bizony. Świnki pomogły mi pozabijać. Wow, się wpakowałem. Niekorzystnie. A jak to na mapie wygląda? O, źle w ogóle poszedłem. Biała kupa. Guano. Mogłem iść, ale nie mam. O, świnka. Świnko, cześć. Masz.
Trzymaj mięsko. No, nie wiem, czy... Już chyba za późno, nawet nie ma co świnki ratować. Śwink, to też chyba nie jest nic ciekawego. Jakby ktoś wiedział, czy coś czegoś się to przyda, ten gnom i ten jakieś takie pudełeczko, to też będę wdzięczny. Uważałem, że też jedzonko mi się kończy. Tam jakieś jajka miałem w domu. Czy w domu, no, w prowizorycznym szałasie, bo nie można tego inaczej nazwać. Jedz, jedz, synku, jedz. Tutaj też coś. No, zbieraj to. Tu jest ul, tak? Z moje szczęście mi te pszczoły wpierdzielą, więc to nie jest dobry pomysł, co by się na nie pchać. Właściwie szczerze powiedziawszy, naprawdę nie wiem, co teraz zrobić w tą zimę. Czy ma tutaj jakikolwiek sens biegać, cokolwiek próbować, czy jakieś surowce będę zbierał. Te odcinki teraz będą... O, już się robi ciemno w ogóle, super. Po prostu... Nawet nie... A, ciekawe jestem, czy w ogóle dobiegnę z powrotem. Teraz te potwory się schodzą. O, Boże, Boże. Może... Nie, chciałem podpierdzielić jakieś jajko, ale... Chociaż może dam radę. Dawaj jajko. Dawaj, uciekaj, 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 uciekaj. O, udało mi się. No sobie je zjem za chwilę. O, szybko, szybko, szybko. Zaraz będzie ciemno. Drzewa rosną na moich oczach, też ciekawe. One też tu mają jajka. O, się szyszki przydają. Dużo mi to nie dało, ale jednak coś. Dobra, ogień mamy. Może machnijmy te jajko. I zjedzmy. Wow. Nic ciekawego. Gdzieś tutaj miałem te jajka. I z tego też co wiem, jak je gdzieś dropnę, to dobrze pójdzie, to one się może wykluje czy coś takiego, ale nie jestem pewien. Co, i będzie mi takie duże oko chodziło? Obok tego prowizorycznego domku, szałasu, nie wiem jak to nazwać. Nawet nie, coś kamiennego. Ta jest po prostu piękna.
No cóż, zjesz, nie zjesz. Guano. Guano, guano, guano. Coś zebrałem, tego właściwie nie chcę. Patyki też mogą iść z powrotem, to też może iść z powrotem. Tu nie mam nic ciekawego. O, tutaj mam kamienie, kamienie. Drzewo na razie zostawię sobie. Tu mam pułapkę, tak, na ptaszka, ale nie mam nasionek, no i w tym problem. Zeżarłem wszystkie nasionka, to teraz mam... Wow! Przez wszystkie odcinki gry pierwszy patyk mi się, że tak powiem, odnowił, zrespił. Żałosne. Strasznie długo się to robi. Pewnie też są na to jakieś sposoby, żeby to szybciej rosło, a ja pewnie znowu nie wiem. Tu też się da wejść, nie? No pewnie. To mandrakę noszę na wszelki wypadek, jakbym miał zginąć. Szczerze, nawet nie wiem, co robić. Nie wiem, nie mam pojęcia. O, się ciemno zrobiło. Strasznie. O, znowu te moby zakichane. Pewnie mnie zaraz zaatakują. O, co będziesz mi chciał wykraść ogień? O, to nie ty. O nie, nie, tylko nie te. Te są duże i wredne. Co to jest w ogóle? No dalej, jakiś szczur czy coś. Zmykaj stąd, idź stąd, czymkolwiek jesteś. No nic, no to pójdę rąbać drzewo. Jak tutaj już tego drzewa nie ma, to rąbię z drugiej strony. No i idź sobie. Właściwie chciałem połówkę tego, tak na wszelki wypadek. Patyk mam, tak, ale mogę zrobić sobie jeszcze jeden toporek. No co za wredne gady. Idź stąd. Co to w ogóle jest? Czemu to się tak buja tu, jak jest dzień? Dobra, trudno. Idę dalej. Idę, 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 idę.
Oj, uschło mi drzewo. Też przykre. No zbliża się to coś do mnie. Kolejne drzewo, no super. W ogóle widzę, że znowu głód mnie bierze. Z tego co pamiętam, to jakieś tam jedzenie w domku miałem. Chyba jeszcze też jakieś jajko było. Jest jedno jajko i to by było na tyle. No to niedobrze. Ale mam pułapkę i mam nasionka, więc właściwie mogę położyć pułapkę. Co to w ogóle jest? Tu coś szło, tak? Animal track jakiś. Ciekawe, ciekawe. Nie wiem właściwie co to jest. Szyszka, zbiorę. O! Kogo my tu mamy? Chester. Chester, gdzie ty biegniesz? A. Gdzieś ty był? Gdzie ja mam tą pałkę? Tu? Chodź, Chester. Idziesz teraz za mną? Masz coś jeszcze na sobie w ogóle? No tak, nosisz ten cały syf ze sobą. <laughs> Podoba mi się, jak on otwiera tą buźkę. Jest to fajne. Dobra, to zróbmy tak. Bam, bam. Mogę coś podnieść jeszcze? Nie mogę, ale mogę to wrzucić. Znowu kupa. Tu jest te drzewo i co tu jeszcze miałem? O, ten trap, tak. Co tu jeszcze masz? To. Dobra, to chodź. Kurde, znowu mi się dzień kończy, a ja nic nie zrobiłem. Schowajmy to i pajęczynę. I te zakichane duchy. Cały czas mi tu chodzą. Co to w ogóle jest? Nie wiem. Arena Cold Focus Transformation Energies. Okej. Dużo nie zrozumiałem z tego, ale coś na pewno to jest. Szyszki. Wiadomo, ciepło musi być. Złapał się już jakiś ptaszek może? Nie, nasionka jeszcze są. A ja coraz bardziej głodny. O, coś się złapało. Super, będę mógł w końcu zjeść. Ptaszku, sorry. Ale muszę cię usmażyć. Właściwie to upiec. Super. Też mi to zbyt dużo nie dało.
30, nie ma źle. O, przepraszam, to mój pies.
Figo, cicho.
No i znowu nic nie zrobiłem. Super. Porąbać trochę drzewa, które i tak będę musiał wsadzić do ogniska, no. Bez sensu. Się coraz bardziej zbliża. Deski mogę zrobić sobie. Papyrus, Nightmare Fuel, Evil is my foolish and crazy. To jest co? Dark Pillar. Okej. Jakieś gemy, nie gemy, liny. Ta magia też mnie tutaj shadow. Manipulator. Chciałbym mieć purple gema. Tą czapkę gdzieś tam miałem. Z tego co pamiętam. Albo to nie w tej... Ja miałem kiedyś taką czapkę. No, ale nie mam, okej. Super. Ciekawe, jak bardzo by mnie te pingwiny stłukły. Siema, pingwiny. No duchu, duchu, chodź. Tego też pewnie zjeść nie mogę. Tu mi nic nie chce rosnąć. O, słabo. Poczopuję jakieś drzewo na razie. Mam jeszcze chwilę. Dobra. Już się robi ciemno. Paliwo. Paliwo. Drewno wsadzimy troszeczkę i przeczekamy tą noc i chyba właściwie już bym mógł skończyć odcinek.
No i nagrać coś chyba dopiero jutro, w sensie, że... No i jutro, bo już dzisiaj też jest troszeczkę późno. I jutro jako w grze, no bo tutaj nie ma już co robić. O, znowu te potworki. Wiem, że jakieś wykradały ogień. Tylko nie wiem, które to były. Dobra, w takim razie, no... To już będzie koniec na dzisiaj. A się przestraszył chłopak. No to... No chyba to będzie najlepszy pomysł, żeby to już dzisiaj skończyć, nie nagrywać tego dalej. Ja się zastanowię, czy to dalej w ogóle tą serię jeszcze nagrywać, bo jak widać, no nie idzie mi tutaj za dobrze. Nie wiem, co teraz mam właściwie ze sobą zrobić. No jak się zastanowię, to dam wam znać. To na razie.